Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Jestem zaszczycona, że mogę wziąć udział w tym pięknym jubileuszu pięćdziesięciolecia Domu Kultury w Łapanowie. Jest to dla mnie tym bardziej wzruszające, że w tym właśnie Domu Kultury zostawiłam jakby cząstkę siebie. Spędziłam tutaj wiele lat, <laughs> przez wiele lat bardzo dużo czasu. Brałam udział w różnych imprezach i mam nadzieję, że moja historia choć troszkę Państwa zaciekawi i może choć troszkę się spodoba.
Jedziemy!
Jeżeli dobrze pamiętam, to jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem lat.
Ile?
dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem lat. Tak ogólnie, no to oczywiście no, zaczynałam w, w tych pierwszych klasach szkoły podstawowej. Były to jakieś takie, wiadomo, występy szkolne. Później y, y, zawsze należałam do jakiegoś chóru szkolnego. Y, śpiewałam solo przeróżne piosenki na, na przeróżnych akademiach. Y, w liceum również należałam do chóru i, i były tam występy y, na akademiach, na apelach. Y, no i tak się to kręciło. A w Łapanowie zaczęło się, to był taki, że tak powiem, najpierwszy <laughs> mikrofon dla wszystkich, który wtedy organizował i prowadził Szczepan Łowiński. To był mikrofon, gdzie Szczepan wraz, ja nie pamiętam tych jego kolegów, oni grali wtedy na żywo jako taki zespół. Ja dość tak późno zgłosiłam się do tego przedsięwzięcia. Pamiętam, że śpiewałam wtedy którąś z piosenek Eleni, zresztą to jest moja ulubiona, jedna z ulubionych wokalistek. <clears throat> I tak jak mówię, dosyć późno się zgłosiłam do tego mikrofonu, aczkolwiek no nie było problemu, zaśpiewać oczywiście mogłam, tylko problem był w tym, że nie bardzo było kiedy zrobić próbę. W sensie chłopaki mieli tak już te, te swoje tam plany zarezerwowane,
Zarobiony jestem.
że ja, moja próba odbyła się dzień przed występem i w dniu występu po prostu przed rozpoczęciem całego tego, tego przedsięwzięcia. <laughs> I pamiętam na scenie, chłopaki grali swoje, ja śpiewałam swoje. <laughs> Ale jakoś było, jakoś wyszło.
Tak, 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 to była biesiada. <clears throat> W tej biesiadzie grał jeszcze, no oczywiście Marek Sobczyk był jakby dyrektorem tego zespołu. On to wszystko trzymał w ryzach, prowadził, ukierunkowywał, dbał o to, żeby wszystko grało jak należy. <laughs> W tym zespole jeszcze grał pan Kaciczak. I o ile dobrze pamiętam, to Patryk Paszkot, syn pana Michała. Właśnie nie pamiętam, czy on w tej biesiadzie, czy on w tym późniejszym zespole, który nazywał się Spam, ale wydaje mi się, że w biesiadzie chyba też. W każdym razie, <clears throat> no z tą biesiadą też nie pamiętam, jak długo graliśmy, ale graliśmy tam chyba kilka lat. I tutaj w Domu Kultury oczywiście na Dniach Łapanowa występowaliśmy, pamiętam. Występowaliśmy też w Węgierskiej Górce. To chyba też była biesiada. I jeszcze występowaliśmy na pierwszym koncercie kolęd. Ten koncert kolęd odbywał się w Nowym Kościele. W Nowym Kościele to był taki mega koncert organizowany przez chyba sobotę i niedzielę. Nie pamiętam, który to był rok. W każdym razie wtedy gwiazdą tego koncertu był Mieczysław Szczęśniak. Tak, i właśnie na tym koncercie ja występowałam z zespołem Biesiada. Tak, zespół Spam to był taki bardziej <clears throat> zespół, gdzie no, nie było już tych biesiadnych piosenek, tylko były takie popowe, wtedy ówczesne, znane piosenki. No też występowaliśmy tutaj w Domu Kultury na różnych takich imprezach typu na przykład jubileusze pięćdziesięciolecia małżeństw, czy koncert z okazji Dnia Kobiet, oczywiście na Dniach Łapanowa. No i na koncercie kolęd również, również na koncercie kolęd. Był jeszcze jeden zespół, ale nazwy nie pamiętam. To był zespół, który prowadził Konrad Reiser. On przez niedługi czas tutaj działał w Domu Kultury, grał na skrzypcach i właśnie wtedy ten, ten, no, w, ten, w tym zespole również był pan Michał Paszkot i wtedy na pewno był Patryk Paszkot i chyba pan Kaciczak. Też, też grałam na gitarze i, i śpiewałam w tym zespole.
To właśnie tak jak wspomniał Dawid, yy, przyjeżdżaliśmy tutaj we trójkę. Ja, Dawid i Konrad. No oni yy, często bywało tak, że brali ze sobą książki, żeby coś tam poczytać, no ale oczywiście kończyło się na tym, że książki leżały, a, a chłopaki albo coś tutaj robili, czy, czy na komputerach, czy gdzieś po prostu w coś grali, zajmowali się swoimi sprawami, a do książek raczej nie zaglądali. No, tak jak mówisz, godziny prób nie tylko tutaj, ale i przygotowania w domu, bo jednak y, śpiewanie i granie w zespole to też taka odpowiedzialność za y, innych członków zespołu. Y, wiadomo, jeżeli ja zawalę, to będzie to duży minus nie tylko dla mnie, ale i dla całej grupy, więc y, no, trzeba było przychodzić y, przygotowanym na próbę. No i żeby to jakoś ta próba szła do przodu, a nie ciągle w tym samym miejscu. No bo jak już się przygotowaliśmy na jakiś koncert, na jakiś występ, żeby to, jak się to mówi, miało ręce i nogi. No, na pewno Skaldowie to taki właśnie największy, najważniejszy projekt i takie mega przeżycie. No, gdyby mnie ktoś choćby rok wcześniej, gdyby mi ktoś powiedział, że, że będę brać udział w czymś takim, to z pewnością bym w to nie uwierzyła. <laughs> To naprawdę było przeżycie takie no, no, na wysoką skalę. Z takim zespołem znanym jak Skaldowie, którzy wiele lat występowali i chyba jeszcze ciągle występują na, na scenie. No znani są, myślę, że przez wszystkich w Polsce. Móc śpiewać z nimi tylko w chórkach albo aż w chórkach. No to jest naprawdę dla mnie wielki sukces, wielkie osiągnięcie. I no dziękuję, że miałam taką możliwość. A komu? No Małgosiu, tobie i Markowi Sobczykowi. Jeżeli chodzi o ten koncert w Gdowie z okazji pięćdziesięciolecia, czy to było pięćdziesięciolecia Skaldów, niestety ja w nim nie brałam udziału. Byłam na wakacjach, wiedziałam, że mam zaplanowane wcześniej i, i po prostu mnie, mnie tam nie było.
No tak było. Widzisz, wy, wy...
Ja byłam tylko w Ajsie, ale powiem Ci, że ja, ja nie mogłam tego przeżyć. Ja słuchałam na żywo y, przez telefon i po prostu łzy leciały mi po policzkach. Przebywanie w Domu Kultury i uczestniczenie w tych różnych projektach, występach jakby zwiększyło moją pewność siebie, z pewnością.
Czułam, że, że robię to, co lubię i z pewnością mogę się rozwijać, mogę jakby swoje marzenia gdzieś tam z młodzieńczych lat spełniać. I tą energię, którą, którą tutaj, którą się tutaj zaraziłam od ludzi, którzy, z którymi miałam przyjemność przebywać i, i, i brać udział w różnych przedsięwzięciach, tą właśnie energię jakby przeniosłam do swojej pracy i tą dobrą, pozytywną energią zarażam do tej pory moich podopiecznych, którzy również bardzo chętnie stają na scenie, uwielbiają śpiewać, uwielbiają występować, no po prostu czują, że scena to jest ich klimat. Z pewnością chciałam, chciałabym podziękować tym, którzy, z którymi tworzyłam zespół Biesiady, zespół Spam i ten trzeci zespół, którego nazwy nie pamiętam. Chciałabym podziękować, że za to, że, że czasami nawet jak gdzieś tam nie byłam przygotowana tak jak trzeba, że mieli do mnie cierpliwość, bo tak jak wspomniałeś, obowiązki młodej mamy. Ja jeszcze wtedy studiowałam, jeszcze pracowałam, więc to wszystko taka była olbrzymia kumulacja tych moich zajęć, ale no, jak się to mówi, dla chcącego nic trudnego, więc zdarzało mi się, że czasami, jeżeli wokalnie byłam w miarę dobrze przygotowana, to pod względem <laughs> grania na gitarze czasami jednak nie. <laughs> Tak jak mówię, dziękuję za to, że mieli do mnie cierpliwość. Głównie to chciałam podziękować Markowi Sobczykowi, który pomagał mi doskonalić się w grze na gitarze, podpowiadał różne, różne rzeczy, które jakby ułatwiały tą grę. No i żeby cały czas iść do przodu, nie, nie stać w miejscu, broń Boże, nie cofać się. No oczywiście nie ze wszystkimi, aczkolwiek no, z panem Michałem wiadomo, zawsze ten kontakt jakiś jest. Pan Kaciczak również, jak się tam widzimy, to zawsze jakieś słowo się zamieni. Nawet czasami się wspomni te, te nasze występy. No z Markiem Sobczykiem oczywiście współpracujemy cały czas na polu muzycznym. Prowadzimy scholkę, yy, nagrywamy różne piosenki. Wiele yy, piosenek w moim wykonaniu Marek ma u siebie na kanale Jangok.
Oczywiście wielką, czułam wielką dumę. I zresztą do tej pory, jak śpiewam na ślubach, i często Konrad ze mną śpiewa. Jak patrzę na niego, jak słyszę jego głos, no to dla mnie to jest po prostu, dla mnie to jest coś niesamowitego. Konrad ma przepiękny głos i potrafi przepięknie śpiewać. I cieszę się bardzo, bardzo jestem z niego dumna, cieszę się bardzo, że, że właśnie to wszystko zaczęło się tutaj w Domu Kultury i cieszę się, że to poszło w tym dobrym kierunku, że to się tak rozwinęło i że no, możemy śpiewać wspólnie, razem. Nieczęsto się to zdarza, a tutaj w tej naszej najbliższej okolicy nie wiem, czy jest taki przypadek, żeby mama śpiewała z synem. <laughs> Dawid solo ze mną nigdy nie śpiewał. Dawid raczej w chórze. W chórze. Nie czuje się Dawid pewnie jako solista. Znaczy, po prostu nie chce. Czy się nie czuje pewnie? Może, może bardziej nie chce. Natomiast, natomiast w chórze jak najbardziej. No, śpiewaliśmy, tak jak już mówiłam, z Cudem i, i, przyjacie, i przyjaciółmi. W tych różnych projektach braliśmy udział wszyscy troje. Tak, często wspominamy, mam wiele nagrań z koncertów kolęd, mam wiele nagrań z występów w Gdowie, to były te konkursy, <clears throat> konkursy piosenek Zielińskiego, dobrze, dobrze kojarzę? Też tam jakieś nagranie się w domu zachowało. Czasami odtwarzamy, słuchamy, chociaż częściej słucham tego sama, bo wiadomo, Konrad już w domu nie mieszka, Dawid też ma dużo swoich własnych, rodzinnych już spraw, aczkolwiek czasami też tak wspólnie, ale wspominamy, wspominamy. Tak, jest co wspominać, więc przy okazji na przykład świąt to bardzo dużo się o tym rozmawia. Dawno, właśnie jak jeszcze chłopcy byli mali, albo jeszcze jako, jako panienka, też gdzieś coś tam pisałam, ale to poszło zupełnie w zapomnienie. <clears throat> Natomiast jak chłopcy byli mali, miałam dosyć dużo tych tekstów napisanych, ale przy okazji kiedyś tam jakichś domowych porządków stwierdziłam, że chyba nie ma sensu tego trzymać. No i stało się jak się stało. Natomiast już tak na poważnie, teksty, które zaczęłam pisać i które znajdowały odzwierciedlenie W tym sensie, że są wykonywane, że, że Marek Sobczyk oczywiście pisze do moich tekstów muzykę. To się zaczęło, jak już prowadziłam scholę. Pierwsza powstała kolenda, jej tytuł To dla nas przyszedłeś na świat. No i tak to się już później potoczyło. Pierwsza kolenda, później druga, trzecia. I teraz y, co roku powstają minimum trzy kolendy. Dwie dla scholki, jedna dla mnie. <laughs> Y, oprócz tego y, inne piosenki również. O, dla Ojca Świętego y, napisałam piosenkę z okazji y, setnej rocznicy urodzin. To jest piosenka pod tytułem Zapewniamy, że pamiętamy. Tą piosenkę śpiewam z Konradem. Ona też jest na kanale Jan Gok. Napisałam również piosenkę na Dzień Mamy. Była to, to znaczy na Dzień Mamy. Fajna propozycja na Dzień Mamy, uważam. <clears throat> Natomiast to była piosenka, którą napisałam z okazji siedemdziesiątych urodzin dla mojej mamy. Też jest na kanale Jan Gok i też śpiewam ją razem z Konradem. No, głównie są to teksty piosenek religijnych, najwięcej jest kolęd. Kiedyś liczyłam, ile tych kolęd napisałam. Chyba już ponad dwadzieścia. Wszystkie są, wszystkie są na kanale Jan Gok. Niektóre z nich śpiewa Amelka Sobczyk, Lenka Sobczyk i niektóre, te, które napisałam dla siebie, śpiewam ja. Prawdę mówiąc, to moje życie to jest, składa się w dziewięćdziesięciu procentach z muzyki. W pracy prowadzę sekcję, sekcję muzyczną, przygotowuję przedstawienia, uczę różnych piosenek moich podopiecznych. Prowadzę scholę parafialną w Łapanowie. Jestem inicjatorem muzycznej Drogi Krzyżowej, którą co roku od kilkunastu już lat przygotowuję i prowadzę. Ponadto śpiewam na ślubach, na pogrzebach śpiewam, jeżeli ktoś sobie życzy. I od półtorej roku mam również swój kanał na YouTubie. Kanał nazywa się Piosenki religijne z gitarą. Nagrywam tam właśnie religijne piosenki i, no i zachęcam tych, którzy potrafią grać na gitarze, do wspólnego grania.
Jakie zauważyłam zmiany? Właśnie takie, że coraz mniej młodzieży przychodzi do Domu Kultury. Coraz mniej i to dużo mniej. Zastanawiam się, z czym to jest związane, ponieważ taki sam, <clears throat> taki sam jakby problem, można to nazwać, jest u mnie w scholi. I zastanawiam się, czym jest to spowodowane. Czy tym, że dzieci zdecydowanie, dzieci czy młodzież zdecydowanie wolą spędzać czas na telefonach, na komputerach. No bardzo modne zrobiło się, zrobiło się przebywanie właśnie w swoim towarzystwie, natomiast takie kontakty międzyludzkie tylko poprzez es em esy, czy, czy tam na WhatsAppie, czy jakichś tam innych social mediach. Czy to faktycznie to? Nie wiem. Nie wiem. W każdym razie no, troszkę, troszkę tego szkoda, bo jak widzę y, kolejne jakieś projekty, które tutaj w Domu Kultury są realizowane, to jakby troszkę nie ma kim pracować, prawda?
Mhm.
Bardzo się do tego przyczyniła pandemia i zamknięcie wszystkich w domu. Ja przed pandemią w Scholce miałam siedemdziesiąt chyba pięć, siedem dziewczynek. Po pandemii wróciło trzydzieści pięć. A teraz jest chyba dwadzieścia siedem.
Co to się stanęło?
Więc Domy Kultury są stworzone dla ludzi. Wy bez ludzi nie istniejecie, natomiast społeczeństwo bez domów kultury też jest jakby takie ograniczone, bym powiedziała. W Domu Kultury są naprawdę fajne zajęcia i można, można się rozwijać. Jeżeli się tylko chce, można się rozwijać, zwłaszcza dzieci. Dzieci mają wiele nieodkrytych talentów i właśnie tutaj w Domu Kultury te talenty można odkryć. Czy to, <clears throat> przepraszam, czy to talenty muzyczne, czy to talenty, nie wiem, plastyczne. No, różne tutaj są zajęcia i tak jak mówiłam, można się doskonalić, można się ukierunkowywać. Dlatego jak najbardziej zachęcam młode mamy, które mają jeszcze małe dzieci, te starsze również, żeby zachęcały, pozwalały dzieciom na przebywanie w Domu Kultury, na branie udziału w zajęciach. Myślę, że to bardzo rozwija, no, patrząc na moich chłopaków. <laughs> Uważam, że to bardzo rozwija.
Czego Wam życzę? No, życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo pracy, bo to równoznaczne jest z tym, że macie z kim i dla kogo pracować. A Dom Kultury bez ludzi, bez młodzieży, bez dzieci nie znaczy nic, ponieważ Dom Kultury związany jest ze społecznością lokalną czy pozalokalną, a społeczność jak najbardziej powinna być w tym Domu Kultury i tworzyć tutaj wspólnie z instruktorami przeróżne projekty, przeróżne imprezy, które no, cieszą całą resztę naszego społeczeństwa lokalnego i pozalokalnego. A teraz ja chciałam Państwu przedstawić mojego drugiego syna, starszego, Konrada. Zapraszam więc Państwa do posłuchania historii mojego syna Konrada. Mam nadzieję, że zaciekawi Was jego muzyczna historia, jego w cudzysłowie życie w Domu Kultury <laughs> przez kilka ładnych lat. <laughs> Nie, poczekaj. Mhm. Na czym ja tam skończyłam? Coś takiego może być? <laughs>